Elo, meny! Dzisiaj gramy w Minecrafta i kilkuminutowe przetrwanie. Słuchajcie, mamy kilka minut na zdobycie jak najlepszych narzędzi, słuchajcie, dlatego już się śpieszymy, już się śpieszymy. Szybko, szybko, szybciej. Jezus, jeszcze za chwilę to powietrze już mi leje, dobra. Szybciej, dawaj, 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 nie mam całego dnia. Dobra, drewno, robimy drewno. Mm. Crafting, patyki. Nie mam czasu, nie mam czasu, nie mam czasu! Dobra. To taki krótki odcinek. E, nie tu. Przy kilof. Ok. Stone i stone, słuchajcie, są potwory, a ja nienawidzę potworów. Tylko trzeba jak najszybciej zdobyć łóżeczko. To jest priorytet. Priorytet! Priorytet. Albo słuchajcie, w ogóle wyłączymy potwory. No. Potwory wyłączone. Good. Good. Git majonez. No dobra, come on, jakiś caving czy co? Ja potrzebuję żelaza w tym momencie. Ustalmy, że mamy tyle czasu, nie wiem ile, ale nie mało, nie dużo. Nie mało. Mm. Super, świetne zadanie. Nie mało. Ok! Mamy żelazo. Lux. Poczekaj, najpierw trzeba wykonać co? Ej, lampa mi mruga. What? Lampa mi mruga, o ja. Okay. To mnie boli w oczy. Ok. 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 Żelazo, dawaj to. Dawaj, więcej. No tylko dwa, come on! No, dobra. Ok. To nie ma tu gdzieś jeszcze żelaza, bo to takie białe. O. A nie, to nie ma żelaza. Mhm. Wow. Wow. Czekaj, może spotkam jakieś pieski, to sobie je tentegnę. Albo wioskę. Wioskę by było lepiej. No i wykrakałam, proszę, i są owieczki. A? A? Ja w ogóle dzisiaj mam jakąś zdolność do krakania różnych rzeczy. Bo i na poprzednim odcinku, i to nagrywałam też dzisiaj, yy, znalazłam wioskę, którą wykrakałam i w ogóle wszystko, dlatego... Dobra, słuchajcie, yy, zobaczymy. Mamy jeszcze dwie minuty. Tak, dwie i pięć minut. Dobra, w sumie łóżeczka nie muszę robić, bo wyłączyłam potwory.
Dobra, kaman, macie coś? Ja potrzebuję żelazo. Dawaj mi kowala. Kowal. Jest tu kowal? Halo? Panie kowalu. Ding dong. Dobra, to jest to samo. Kowal! Jest! Mam zbroję! A jaką? Zbroja, daj zbroję! Dawaj to! Daj. Dobra, co ty sprzedajesz? Ciekawa oferta, ale nie mam czasu! Aj, aj. O, kotek. Dobra, ale ciekawe. Okej, o Jezus, tu jest jakiś... O, drugi kowal, ale już nie potrzebuję zbroi. Aj! Ć, to boli. Nie wiem, dobra, czekaj, to jest kościół. To sobie wtargniemy. Co wy tu macie? A? Statyw daj. O nie, ale chciałam sprawdzić, czym handluję. Ale czy tu coś jest? Nie! Jezu! <gasps> Nie, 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 żelazo, żelazo, żelazo. Dej żelazo! Nie, nie, nie. Trzy, dwa, jeden. Koniec! Ale słuchajcie, mam mm, przynajmniej ten, zbrojkę, nie? Więc się liczy. Liczy się, tak, liczy się. Także słuchajcie, to było żelazo. To było szalone, ale no dobra, no to elo, ja usuwam ten świat. Serio usuwam. Chcecie to zobaczyć? Pa. To jest to. I usuń, tak, usunę. Elo, no i elo, nie? Pa.